Siemano kochani, ogółem to jest mój drugi odcinek na tym kanale. Ogólnie, no mój po prostu poczekajcie, bo coś mi się tu zepsuło. To jest mój drugi odcinek. Nie na kanale, znaczy no mój, że mój, a nie na kanale. Dobra, no i dzisiaj będziemy budować basen. Ja muszę sobie zmienić. O, tutaj będzie ten basen. Nie może... Co się stało z moim basenem? Ej, bo ktoś mi coś tu zrobił. Ej, ale on miał być na dworze, nie tutaj. Boże. Dobra. No to już. Zaczniemy od basenu. Gdzie będzie tutaj on? Dobra. Na początku trzeba dziurę. No, to już jest, to trzeba iść spać. Idziemy do domciu mojego. Dobra. Ogólnie przed chwilą na serwerze była Nikola. Ona jeszcze nic nie nagrywała na tym kanale. Za niedługo pewnie coś nagra. Dobra, tepnę się. No, o, i już. No, odsuń się ty głupi, ty szczurze, ty. O fuck. Zabiłam sobie psa. Już mam nowego. Udajmy, że nic nie zrobiłam.
Git. Budowałam basenik nam.
Weźcie to, to z tą przerwą konwersacyjną mi się nie chce nic robić.
No dobra, to poczekajcie, wyczyszczę jeszcze.
Jedna godzina ile?
To. No dobra.
Lecimy tylko jeszcze godzina i dwadzieścia pięć.
Kurza.
I wtedy będziemy musieli iść.
Czekajcie, muszę to zrobić na tle basenu. Kur zapiał, w którą stronę ja lecę. Kur zapiał. Kur zapiał.
Co ta Nikolka?
Ła, dupa mnie boli. Za długo siedziałam. Hmm. Dobra. Jezus Marian. Ale dobra. Nie mlaskaj, będę mlaskać.
Nikola, gdzie jesteś? Gdzie jesteś?
Dobra. O kur, zapiał. No dobra, no to mam nadzieję, że wam się podobało. I widzimy się... No jeszcze dzisiaj, znaczy nie ze mną, ale z Nikolą się dzisiaj zobaczycie i może z kimś jeszcze. No to tyle. Pa!